Witamy z koleżanką Magdą w kolejnym odcinku Warzywnych Rozgrywek. Dzisiaj porozmawiamy o glebie. Jesteśmy w momencie zbioru, więc jest to idealny moment, aby już teraz o tym pomyśleć, czyli w jaki sposób możemy naszą glebę wzbogacić i polepszyć.
Tak, po zbiorach zostaje nam bardzo dużo resztek pozbiorowych, tak jak tutaj resztek po pomidorach i samych pomidorów. Może nie ma tutaj zbyt dużo suchej masy, ale jest masa, którą warto e, przerobić i warto zmineralizować.
Mhm. Wykorzystać. Mhm.
W tym roku bardzo często słyszymy od plantatorów, że gleba jest zniszczona, że gleba jest zmęczona, że jest problem z żyznością tej gleby. To dopiero początek zbiorów. Myślę, że ten okres październik, listopad, kiedy będą zbierane marchwie, pietruszki, jeszcze wcześniej kapusty czy brokuły, to dopiero będzie taki okres.
No tak, w warzywach często bardzo te pola są silnie eksploatowane, warzywa są po warzywach, nie ma tam zmianowania, więc one są bardzo silnie eksploatowane, ciężkim sprzętem ujeżdżane, więc tu warto coś myśleć.
E, tak. Y, mhm. Jesienią też e, zwykle są jakieś opady deszczu, więc te pola są bardzo uwodnione. Kiedy jedzie ciężki sprzęt po takim polu, to też ta struktura gleby jest dodatkowo niszczona, rozbita. Dlatego e, e, myślę, że coraz częściej będziemy musieli wprowadzać albo płodozmiany, albo w, troszeczkę zmniejszać areał warzyw, dać tym polom troszeczkę odpocząć.
Mhm. Odpocząć.
Dlatego jeśli tylko możemy, jeśli nam pozwala czas, bo to też jest dodatkowy zabieg, ale myślę, że taki zabieg, który bardzo warto wykonać, to jest zabieg preparatem Brown Humi Gold z dodatkiem bakterii.
Mhm.
To jest taka dodatkowa pomoc dla tego pola, aby wszystko, co na nim zostało, zostało lepiej zmineralizowane, aby poprawić te warunki dla bytowania bakterii w glebie. Dzięki temu też zyskamy lepszą strukturę gleby. To też jest bardzo ważne. To jest niestety takie koło, które się kręci, jedna rzecz jest zależna od drugiej, więc musimy bardzo mocno zwracać uwagę na wszystkie czynniki.
No właśnie, bo tutaj mówisz o tych dwóch produktach. Wyjaśnij mi, czy ja to dobrze rozumiem, bo jeśli chodzi o preparat humi Brown Gold, no, czyli kwasy humusowe, fulwowe plus węgiel brunatny, ja zawsze postrzegam to jako produkt, który przede wszystkim dba nam, poprawia nam właściwości fizyczne gleby. No tutaj oczywiście, żeby zadbać też o właściwości mikrobiologiczne, biologiczne gleby, mamy preparat Nurivit, czyli sześć szczepów bakterii glebowych, tak? Czyli rozumiem, że ten pak by idealnie nam się sprawdzał, bo dbamy i, i, i o jedną, i o drugą stronę tej gleby.
Tak, no to tak jak powiedziałeś, preparat Brown Humi Gold wpływa głównie na te właściwości fizyczne gleby, na poprawę struktury gleby.
Ale dzięki temu stwarza też lepsze warunki do bytowania mikro, mikroorganizmów glebowych.
Mhm.
Jeżeli my między tymi...
I lepsze warunki do bytowania tych bakterii, tak żeby one się łatwiej rozwijały, mnożyły.
Tak. Ważne jest to, żeby były odpowiednie warunki w glebie, aby odpowiednia, zachować odpowiednią ilość wody i powietrza. Jeśli to będzie ok, to warunki dla mikro, mikroorganizmów glebowych będą na tyle korzystne, że one same też będą się jakby lepiej namnażały. Więc tak jak mówiłam, to jest takie koło czynników zależnych od siebie.
Mhm.
Musimy dbać o wszystkie te czynniki. Też musimy też, musimy też pamiętać, że na strukturę gleby wpływają też czynniki chemiczne, czyli nawozy mineralne. Tu akurat analizy gleby pokazują nam, że zawartość tych składników mineralnych w glebie jest coraz wyższa. Coraz więcej też wnosimy te, tych składników w nawozach.
Mhm.
Minus jest taki, że jeżeli roślina nie jest w, pełni, w stanie w pełni skorzystać z tych składników, bo nie pozwoliły jej na to warunki glebowe, wzrasta też zasolenie gleby. I to też jest taki czynnik, który jest dla nas niekorzystny i znowu musimy zadbać.
Mm. Szczególnie w warzywach negatywnie wpływa, prawda, na, na wegetację roślin.
Tak, dokładnie tak. Dlatego musimy też zadbać o to, żeby ta gleba miała odpowiednią ilość próchnicy, żeby ona sama była w stanie regulować te wszystkie procesy. Dlatego taki produkt Brown Humi Gold razem z bakteriami to jest naprawdę ogromna pomoc dla takiego stanowiska, żeby się zregenerować do następnej wegetacji.
Za każdym razem to powtarzamy, ale myślę, że jest to bardzo ważne, dlatego warto o tym wspomnieć, czyli kiedy i w jaki sposób te preparaty stosować, bo właściwy moment i właściwe e, zastosowanie preparatu to jest połowa sukcesu.
To jest bardzo ważne. Musimy pamiętać, że wprowadzamy też część preparatu, który jest żywy, <laughs> więc tam warunki muszą być idealne, żeby te bakterie się zaklimatyzowały, żebyśmy jak najefektywniej wprowadzili do gleby.
Mhm.
Więc dobrze jest zastosować preparat na mokrą glebę i taką, która będzie miała odpowiednią temperaturę. Jeżeli produkt stosujemy jesienią, to tutaj ta temperatura gleby zwykle jest odpowiednia.
Odpowiednio. Mhm.
Gorzej przy aplikacji produktu wczesną wiosną, więc tu musimy wyczekać, aż ta temperatura gleby osiągnie minimum osiem stopni.
Mhm.
Jesienią tą temperaturę gleby mamy, ale znowu musimy uważać na nasłonecznienie. Nie robimy, nie robimy zabiegów w pełnym słońcu.
W pełnym słońcu, bo promieniowanie U V jest negatywne dla bakterii.
To jakby tak, dokładnie tak. Więc najlepiej zrobić to wieczorem, po oprysku, wymieszać preparaty z glebą.
Mhm.
Wiem, że to jest czasami problematyczne, szczególnie przy dużych areałach, ale naprawdę warto jakoś sobie czy podzielić to na działki, czy zrobić po prostu to jakimiś mniejszymi partiami, czy jednego roku zrobić część pól, kolejnego następne.
Mhm.
No na pewno warto ten wysiłek podjąć.
Mhm. No możemy tutaj, tak jak mówiłaś, i zabiegi wykonywać i wczesną wiosną, i jesienią. To są takie dwa najbardziej chyba optymalne terminy, nie?
No dokładnie tak.
Jeszcze kilka słów na temat produktu Humi Brown Gold i Nurivit dopowie nasz kolega doktor Waldemar Wojciechowski, a my zapraszamy do obejrzenia kolejnego odcinka.
Dziękujemy.
Witam Państwa serdecznie, tym razem w nieco innej odsłonie. Chciałbym kilka słów powiedzieć w uzupełnieniu do tego, co mówiła Magda i Arek w warzywnych rozgrywkach. Temat dotyczył mikroorganizmów oraz współdziałania tych mikroorganizmów, wpływu na glebę, na resztki pozbiorcze. Kiedy stosować, jak stosować, to Państwo już wiecie. Ja chciałbym powiedzieć trochę szczegółów na temat tego, dlaczego warto stosować i jakie znaczenie ma produkt, który tutaj Państwo widzicie, dla generalnie aktywności mikrobiologicznej gleby, ale także dla samej struktury gleby. E, przygotowałem nieco wcześniej nasz produkt i możecie Państwo zobaczyć, jakiej on jest konsystencji, e, jakiego rodzaju jest to zawiesina. To jest dosyć, dosyć lepka, dosyć lepki roztwór, który, jak Państwo widzicie, oblepia bardzo dokładnie ścianki, nawet ścianki szklane, tworząc bardzo charakterystyczny, cienki mikrofilm. Ten mikrofilm umożliwia to, że mikroorganizmy bardzo łatwo na nim mogą się osadzać, mogą na nim egzystować, bytować i w konsekwencji staje się dla tych mikroorganizmów także swoistą pożywką. W produkcie, o którym mowa, mamy głównie, mamy tylko w zasadzie substancje organiczne, ale głównie substancje pochodzące ze związków wysokocząsteczkowych. Musimy jednak pamiętać o tym, że w tych substancjach zawarta jest cała masa związków chemicznych. Te związki chemiczne, one cały czas pracują razem z tymi cząsteczkami, które były pierwotnie wprowadzone do produktu, dając bardzo charakterystyczny zapach, zapach organiczny. Jeżeli Państwo mieliście do czynienia z jakimiś produktami organicznymi, które były, powiedzmy, łączone w konsekwencji z bakteriami, to wiecie Państwo, jaki zapach mają substancje organiczne. Dodatkowo to, co warto podkreślić, to poza tym, że tworzy się taki charakterystyczny film, filtr, przepraszam, będziecie Państwo mogli za chwilę zobaczyć, ja zrobiłem jeszcze obraz mikroskopowy tego, co możemy zaobserwować w naszym produkcie. Są w nim drobiny, drobiny, które są kilkukrotnie większe od komórek bakteryjnych, ale te drobiny stanowią doskonałe złoże, na którym mikroorganizmy mogą się osadzać i mogą podlegać bardzo intensywnym podziałom, ale są też chronione przed warunkami niekorzystnymi, czyli na przykład przed zbyt intensywnym promieniowaniem słonecznym, zbyt niską, zbyt wysoką temperaturą, bądź też wysuszeniem, ponieważ w takich porowatych tworach, jakie mamy w naszym produkcie, Te bakterie mogą bezpiecznie przeczekać te niekorzystne warunki. Myślę, że to już sam fakt posiadania takich właściwości fizykochemicznych powinien skłonić Państwa do tego, aby produkty tego typu stosować, ponieważ poprawiają one nie tylko strukturę gleby, poprawiają retencję wody, poprawiają ilość przyjętej wody, wchłoniętej wody przez glebę, zatrzymują tę wodę w glebie, w glebie, ale także, co niezwykle istotne, w przypadku stosowania tego produktu z mikroorganizmami, one będą nie tylko przedłużały czas działania mikroorganizmów, ale także będą powodowały zintensyfikowanie ich pracy. A sami Państwo już wiecie z innych filmów, które miałem przyjemność także nagrywać, że te mikroorganizmy potrafią działać bardzo dużo. Dziękuję Państwu serdecznie. Do zobaczenia.